Zostało już tylko dwóch kandydatów w tym wyścigu. Czas dokonać ostatecznego wyboru. Darek
Jestem niewierzący, ale praktykujący.
czy Chandler?
Czasami chciałbym być lesbijką. Powiedziałem to na głos?
Mistrz sarkazmu czy nieprzejednany obrońca tradycji? Głosujesz, decydujesz. Druga tura wyborów już 1 czerwca.
Potrzebujemy twojej interwencji.
Więcej na naszym Facebooku i na wyborycomedycentral.pl.
Tao Tao Chili. Smak w każdej chwili.
Jak zarabiasz tysiące, nie wychodząc z wanny? Manifestuj kosmiczną moc w rytm zać.
Dawaj do nas. Trzymajmy się razem. Zbyszko!
Cześć, tu Przemek Kosakowski. Spotkajmy się w salonach Bike podczas Miesiąca Cudów. Ja już wybrałem. A ty?
A ty wpłać 52 900 zł w kredycie 3x33 z RRSO 0% i wyjedź nowym Bike 7 przed wakacjami. Do tego ubezpieczenie OCAC za złotówkę. Brzmi świetnie? Pospiesz się, liczba aut jest ograniczona. Bike. Wybór staje się prosty.
Tefal ma sprytny sposób na codzienne wyzwania. Nowy Tefal X-Clean 10 dokładnie myje i odkurza jednocześnie, usuwając suche i mokre zabrudzenia za jednym pociągnięciem. Wszędzie, gdzie potrzebujesz. Tefal X-Clean 10. Prawdziwe mycie i odkurzanie bez wysiłku.
Kochanie, mamy jakąś kiełbasę na grilla?
Jakąś kiełbasę? Nie jakąś, Brocka Sokołów, voilà! Bo smak kiełbasy zaczyna się od mięsa.
Matko, paska.
Się zna. I mówi, że jak mięso, to jakości Sokołów.
Smak zaczyna się od mięsa.
Weź potrzymaj.
Czy ona właśnie wyjęła ptasie mleczko z zamrażarki? Zmrożone ptasie mleczko, wow, co to jest za pomysł? To teraz ta czekolada od Wedla to musi trzaskać. Pianka pewnie jest sprężysta, a każda kostka, każda kostka to ochłoda.
Emil. Uuu. Emil. Emil.
Wow, spróbuj ptasie mleczko po zmrożeniu.
Huawei Watch Fit 4 Pro. Smartwatch przygotowany, by zdobywać szczyty. Stworzony, by poprowadzić każdą wyprawę. Gotowy, by być kompanem wszystkich Twoich doświadczeń. Huawei Watch Fit 4 Pro.
Teraz w Media Expert nowość. Smartwatche Huawei Watch Fit 4 i Watch Fit 4 Pro nawet 200 zł taniej.
Michał, kupujesz bilety na koncert?
Tak.
Zostały ostatnie dwa.
Tak.
A kartę masz w portfelu, w spodniach.
Tak.
A spodnie są w sypialni.
Tak.
Na szczęście dodałeś kartę Mastercard do Click to Pay. I teraz płacisz w internecie jednym kliknięciem. Płać wygodnie tam, gdzie ci wygodnie, z bezpiecznym standardem płatności kartą Mastercard w internecie Click to Pay. Żyć po swojemu. Bezcenne.
Przy ulicy Finansowej mieszka Kacper, któremu potrzebny jest większy monitor. Na chwilę? Za chwilę! Z pożyczką na chwilę dla nowych klientów do 4000 zł z RRSO 0%. Weź na provident.pl. Provident. Jest dobrze.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz. To niskich cen jest czas. Bo w Media Expert taniej masz.
Mega okazje w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy gamingowe, ekspres, odkurzacze bezprzewodowe, lodówki, piekarniki parowe w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz.
Już jestem. Tylko dla ciebie. Nowy w 100% elektryczny Dolphin Surf. O mocy 156 koni mechanicznych. Z 6-letnią gwarancją producenta. Dostępny już od 399 zł netto miesięcznie. Sprawdź na byd.com.
Poczuj swoją dziką moc. Jedno spojrzenie. Wspólny beat. Wild Beat. Twój nowy zapach od Straight.
Frontera. Wow, ile miejsca. Wow, ale szybko się ładuje. No, no, niezłe światła. Wow, nowy Opel Frontera.
Już od 299 zł netto miesięcznie z dopłatą w programie Nasze Auto.
Świętujemy 25 lat Jysk w Polsce! Fantastyczne oferty! Rabat do 60% na wybrane kołdry i poduszki. Na przykład poduszka ergonomiczna za 75 zł. Rabat 60%. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Wiele past od razu po szczotkowaniu przestaje zwalczać bakterie i wtedy zaczynają się problemy. Natomiast Oral-B z fluorkiem cyny chroni zęby także pomiędzy szczotkowaniami. I kiedy inne pasty nie dają rady bakteriom, Oral-B cały czas osłania zęby fluorkiem cyny jak tarczą. Zacznij dzień od czystych zębów, które dzięki Oral-B będą chronione aż do wieczora. Oral-B. Ochrona, która nigdy się nie kończy. Teraz nowa pasta Oral-B Pro Expert Advanced jest dostępna w sklepach Kaufland.
Trzej kumple powracają.
Obczaj to.
Ale kto to?
Kocham was.
Anders, Blake i Adam. Co trzyma ich razem? Miejskie akcje, etyka pracy i wspólne pasje.
Jesteśmy prości jak strzała. Ja to kojot w okularach.
Bywa, że się różnią, ale jedno jest pewne.
To frajerzy. Tak się ćwiczy. Co was śmieszy? Jazda. Mamy czerwone. Kwestia chwili.
Pracoholicy powracają na Comedy Central od następnego tygodnia w nocy.